czternasty dzień sierpnia, zapraszam na podsumowanie tygodnia na bankier kropka p l z Piotrem Kuczyńskim, analitykiem rynków finansowych.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry Państwu.
Dzisiaj w barwach pustynnych, a więc szykuje się upalny weekend.
No ni- niestety, na szczęście, niestety dla pracujących, nie w klimie. No, bo jak w klimie, to może lepiej niż w domu. Na szczęście dla tych takich jak ja.
Może...
Mają, codziennie mają niedzielę.
Mo, no bez przesady. Regularnie komentuje Pan wydarzenia rynkowe, więc...
Ale to jest przyjemność, to jest hobby, które można i w czasie niedzieli robić.
Czyli idealnie łączy Pan hobby z pracą.
Absolutnie.
Fantastycznie. Taki to pożyje. Zapytam w takim razie o nieciekawe wydarzenia tego tygodnia, a wszystkim Wam, drodzy widzowie, polecam zadawanie pytań Piotrowi Kuczyńskiemu na Facebooku. Mam tutaj podgląd na, na to, co do nas piszecie. Ja będę przekazywał te informacje do Piotra Kuczyńskiego i będziemy tu sobie na ten temat rozmawiali. A ja zapytam oczywiście od tego, co hmm, chyba przykuło najbardziej uwagę w, w tym tygodniu, czyli duża przecena na rynku metali szlachetnych, złoto, srebro, mocno w dół. No i tak naprawdę mm, dlaczego? Czy to jest ta korekta, o której mówiliśmy tutaj przed tygodniem i dwoma tygodniami, że bańka rośnie i teraz musiała się przekłuć jakoś?
No bańka rośnie oczywiście. Bańka rośnie, bańka rośnie i została jakoś tam przekłuta. Yy, chyba dziesięć sesji było wzrostowych na, na złocie. Tak, to, to gdzieś tak mi przeleciało, nie liczyłem, nie wiem, być może. Wiadomo było, że, że to za szybko, no to jest jasne. To, że Goldman Sachs mówi, że w ciągu dwunastu miesięcy ma być dwa trzysta, to nie znaczy, że w ciągu dwunastu dni ma być dwa trzysta. To, to jest oczywiste. A niektórzy tak to zaczyna, zaczęli traktować. No i dostali po głowie i, i dobrze, no rynek się troszkę uspokoił, troszkę, bo to, to no owszem, spadek był spory. Wczorajsze odbicie niecałe dwa procent to no na razie nic, nie, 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 to nie jest jeszcze powrót do, do, do zwyżek. Pretekst był interesujący, bo oprócz tego, że na przełomie tygodni umacniał się dolar, bo się umacniał, to się skończyło wczoraj i przedwczoraj, przestał się umacniać.
Mhm.
Wracamy do trendu na osłabianie dolara. Ale takie nagłówki robiło przede wszystkim to, że mocno rośnie rentowność obligacji. No może i mocno od, od pięćdziesiąt pięć setnych do wczoraj siedemdziesiąt jeden setnych. No to, to jest mocno?
Tak.
No nie wiem, czy to jest mocno.
Nie no, naprawdę ten ruch był bardzo wyraźny. Wiadomo, że tutaj nawet niewielkie zmiany powodują duże zmiany procentowe, natomiast te zmiany procentowe robiły, robiły wrażenie.
Nie, nie. Jasne, był, no był, no był, no był wyraźny, był wyraźny. Chodzi przede wszystkim o to, ja nawet na swoim komentarzu tygodniowym zamieściłem taki wykresik, Porównanie realnego, realnego oprocentowania obligacji, realnego, czyli po odjęciu inflacji i ceny złota. Więc im bardziej ujemne jest to oprocentowanie realne, tym wyżej jest cena złota. Ale reakcja była według mnie no, tylko i dlatego tak mocna, że ostatnio mieliśmy, no, ulica kupowała złoto, delikatnie mówiąc, no, o tak można powiedzieć. No.
Znaczy, ja się zastanawiam, czy rzeczywiście te odniesienia do amerykańskich obligacji i ich cen mają tutaj wyraźne znaczenie w tym kontekście.
Mogą mieć jakieś, to jest ele- element, element dodatkowy według mnie.
Czy bardziej... Mhm.
Oczywiście, gdyby te różnice były duże, no to byłoby jasne, że się nie opłaca trzymać złota, opłaca się trzymać obligacje, bo one płacą dywidendę, płacą, jest rentowność obligacji, płacą odsetki, prawda? A złoto dywidendy, jak to się mówi, nie, nie płaci. Więc to jest jasne, że jakiś to czynnik no, niewątpliwie by był. Ale to umocnienie dolara według mnie wywołało korektę, później te nagłówki rentowności rosną, postawiło kropkę nad i, czy wbiło ten gwóźdź do tej trumny. No i poleciała cena złota. I mówię, dobrze, trochę rynek się uspokoi. Według mnie to dwa tysiące trzysta za dwanaście miesięcy Goldman Sachsa w dalszym ciągu ma szansę być zrealizowane, ale nie, jak żeśmy mówili, nie przez dwanaście dni na Boga.
Pan Maciek tutaj w komentarzu zwraca uwagę w temacie metali. Platyna nie nadąża za złotem i srebrem. Rynek co prawda niewielki i może blokować sprawa koniunkturalna. Czy pan patrzy na rynek platyny?
Tam jest z platyną, tam jest kwestia platyny i katalizatorów do spalinówek. Prawda? Ja, tylko tak mi się coś przewija mi się.
Z tego, co pa- z tego, co pamiętam, jest to komponent potrzebny do produkcji tych właśnie urządzeń.
Tak, właśnie, ale do spalinówek, a nie do elektryków. W związku z tym mniejszy popyt na, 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 na spalinówki powoduje, że, że mniejszy jest popyt na, na, na platynę. No takie tam uzasadnienie. Faktem jest, że po prostu rynki finansowe skupiają się na dwóch przede wszystkim metalach, złocie i potem srebrze, bo jak żeśmy mówili tutaj wiele razy, srebro ma dużo większą betę, więc te reakcje są gwałtowne. Widzieliśmy potężne wzrosty i potężne spadki.
I tak też było w tym tygodniu. Tak. W tym tygodniu też tak było.
No,
Rzeczywiście złoto traciło tak pod dziesięć procent.
no nie, jedno, jednosesyjnie to około sześciu.
osiem chyba. Nie, na pewno, no proszę pana.
Sześć, sześć.
osiem, osiem chyba procent, siedem, siedem na pewno było.
No proszę pan. No nie, to, to, to mówi pan, drogi panie, od szczytu do dołka.
Jednosesyjnie.
To tak.
Mhm.
To nawet i dziesięć. No prawie. dwa tysiące siedemdziesiąt minus dziesięć to ile to jest?
No to mówię dziesięć, to co pan oponuje?
No, no, ale nie w jednej sesji. Ja mówię o tym, że nie podczas jednej sesji.
Dobrze.
A złoto, a srebro zdarzało się wtedy, kiedy złoto traciło sześć, to co widziałem. O, tak umówmy się.
Mhm.
Ja mogłem źle widzieć, prawda? Mogłem źle spojrzeć, nie w właściwym momencie.
Kiedy <laughs> złoto, cena złota spadała o sześć procent, to cena srebra spadała o piętnaście procent. No to widziałem.
O, właśnie to chciałem powiedzieć, bo te piętnaście procent też przykuło moją uwagę i chciałem to tutaj przytoczyć.
No właśnie. Tak jest.
Świetnie. Nasi widzowie bardzo widać porusza ich polityka w Stanach Zjednoczonych, bo sporo się sypie komentarzy na ten temat.
I nie opalają się? Nie kąpią się?
A to pytanie do Was, drodzy Państwo, czy te...
Dzisiaj jest piątek, jutro jest sobota świąteczna, czyli oprócz pana redaktora, który dzisiaj pracuje dumnie, to większość odbiera wolny w jutrzejszą sobotę.
No, pe- pewnie tak jest, pewnie tak jest, natomiast jak widać przy, przy sobocie i przy y, takiej mini sobocie, czyli piątku wolnym za sobotę, y, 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 myśli dryfują, nie, nie pracują, myśli ich dryfują w kierunku Stanów Zjednoczonych.
Niektórzy pracują. A, a bon, dobra. I Kamali Harris oczywiście.
Tak jest.
No właśnie.
Y, bo na przykład, patrzę sobie, przeglądam w tej chwili komentarze, pan Łukasz twierdzi, że przez najlepsze pięć lat nie będzie prezydenta demokraty, a pan Piotr pyta, czy prezydent demokrata zakończy hossę w U S A, czytaj na świecie.
Nie wiem, dlaczego ma nie być prezydenta demokraty przez najbliższe pięć lat. Jeżeli nasz widz mówi, że przez wybranie Kamali Harris, to myślę, że się, myślę, że się myli. Owszem, opinie na temat tej pani polityk, polityczki powinno się mówić, tylko ja jestem na bakier z tą poprawnością polityczną, jeżeli chodzi o femi, jak ktoś mówi?
Feminizację nazw zawodów.
No tak, jakoś jest taka nazwa, tak. No właśnie, jestem trochę na bakier. Więc dlatego mówię o...
Chodzi o szacunek, a niekoniecznie o konkretne słowo.
No ja jestem, bardzo szanuję panią Kamalę Harris. Więc jeżeli chodzi o, o przyciągnięcie Afroamerykanów, no to jest wątpliwa sprawa ponoć. No niewątpliwie może przyciągnąć niebiałą część Ameryki po trosze, po trosze, nie, nie, nie za bardzo, bo to nie, nie w tym rzecz. Ona jest chyba pewną przeciwwagą dla Bidena, jeżeli chodzi o, i to ci państwo, którzy tego nie śledzą, mogą być nieco zdziwieni, o surowe podejście do występków wszelkiego rodzaju. Bo jak była panią prokurator w Kalifornii, to zasłynęła tym, że była niezwykle surowa.
Mhm.
Prokurator generalna Kalifornii. To była niezwykle surowa i, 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 i ponieważ Trump jest bardzo surowy, teraz wojsko wyprowadzi, będzie strzelał i tak dalej, i tak dalej, to może jako przeciwwaga łagodnego Bidena pojawiła się pani Kamala Harris. Tak kombinuje. Poza tym, poza tym Biden chce podnieść, podwoić opodatkowanie najbogatszych, stopę opodatkowania najbogatszych, a pani Kamala Harris była no, bardzo łagodna w stosunku do dużych firm, o tak mogę powiedzieć. W związku z tym to chyba takie próbowanie znalezienia ekwilibrium jakiegoś takiego. No, tak.
Wyważenia. Tyle wątków politycznych w takim razie, a proszę się odnieść, bo tutaj nasi widzowie też o to pytają, o ewentualne uzależnienie performance, czy właśnie notowań rynku amerykańskiego w stosunku do tego, gdyby wygrał demokrata, bo pojawia się więcej takich głosów, że amerykański akcjonariusz powinien przejmować się tym, że, że, że wygra demo-, jeżeli miałby wygrać demokrata.
No tak, tak. To, to znaczy, jeżeli się słucha prezydenta Trumpa, to czeka nas potężna zwała, jeżeli on przegra. No bo on to bez przerwy mówi, przecież bez przerwy to mówi. Ja jakoś w to wątpię. To znaczy być może, może się zdarzyć tak, że listopadowe wybory zbiegną się z drugą falą pandemii, wtedy pan Trump powie, no miałem rację. Prawda? Bo może się tak zdarzyć.
Tak.
No więc właśnie. <laughs> Ale z samego powodu, że wygra, wygrałby Biden, a mm, niestety, z mojego punktu widzenia niestety, państwo może kochają pana Trumpa, ja nie. Z mojego punktu widzenia niestety pan Joe Biden zaczyna tracić, dlatego że jeszcze no, dwa, trzy tygodnie temu miał piętnaście punktów średnio przewagi, a teraz ma siedem punktów przewagi. Niby przewaga, ale jeżeli chodzi o pana Trumpa, to przewaga siedmiu punktów nie daje pewności.
Pan Łukasz, który mówił o tym, że będzie prezydent kolejny niedemokrata, powołuje się na model, który zacytował, a nie na jego własne przeczucia, który by sugerował, że
A jaki tuż to jest model?
szczerze powiedziawszy, <laughs> podczas programu nie miałem szansy się z nim zapoznać, natomiast model sugeruje, że, że teraz będzie również republikanin, ponieważ patrząc po prostu na predykcje po poprzednich wyborach podczas kampanii wyborczej, jak tenże model obstawiał.
Okej. Pożyjemy, zobaczymy. No cóż możemy więcej powiedzieć.
Otóż to, otóż to, panie Łukaszu, oczywiście sprawdzimy, zweryfikujemy ten model w, w praniu, a my porozmawiajmy trochę szerzej o warszawskim rynku kapitałowym, bo w, w tym tygodniu naprawdę przyzwoite zachowanie W I G U dwadzieścia, który przez moment, który no, znalazł się na poziomach widzianych ostatnio w marcu, co nie było takie oczywiste.
Przez moment.
A z drugiej strony, co tak pan patrzy?
No przecież tutaj, no bo mówiliśmy tutaj, że tysiąc siedemset czterdzieści, tysiąc osiemset pięćdziesiąt trzy, jeżeli przebije pięćdziesiąt trzy, to dwa tysiące dwadzieścia. Więc mówiliśmy tutaj, no.
Mówiliśmy, mówiliśmy, a ja...
Wiele razy. Te, te pięćdziesiąt trzy, to pięćdziesiąt trzy.
Tylko pan powiedział jeżeli, a ja powiedziałem, że to nie było takie oczywiste.
Tak.
To wszystko jest spójne.
Okej, spójne.
Tak jest.
On rzeczywiście naruszył to pięćdziesiąt trzy przedwczoraj. Wczoraj z wielkim entuzjazmem <laughs> pokonał, półtora procent do góry i sko- <laughs> i wyruszył na weekend.
I ruszył na weekend.
Ile tam było? trzynaście czy czternaście setnych do góry było. No coś takiego mniej więcej.
No więc właśnie. Natomiast w tym tygodniu również sporo negatywnych emocji towarzyszących inwestorom na rynku New Connect, gdzie sporo
No trzynaście procent spadków w parę dni, no to
Tak, naprawdę, naprawdę dużych ruchów i to, to z jednej strony. Z drugiej strony e, głośna spółka Formas, która również u nas była e, na czacie inwestorskim, na Pulsie Biznesu, e, gdzie no, najwięksi menedżerowie, tak.
od razu mówię, że nie znam sprawy, ale rozumiem, że pan mi ją wyświetli.
Natomiast nie chciałbym porozmawiać stricte o tej spółce, natomiast o szerszym, o szerszym fenomenie, bo obawiam się trochę, siedząc tutaj z panem, że będziemy mieli powtórkę z roku dwa tysiące, kiedy to było? siedem, sześć, siedem, kiedy wszyscy kupowali akcje, uważali, że to jest świetny sposób na wzbogacenie się, kupowali mnóstwo papieru no, niezbyt wartościowego, można tak powiedzieć. Po czym potem temu towarzyszyły duże dramaty, również osobiste i życiowe, i zastanawiam się, czy to nie jest moment na jakiś kubeł zimnej wody ze strony regulatorów, bo widzimy rosnącą liczbę rachunków maklerskich, mieliśmy dane w tym tygodniu.
A cóż ci regulatorzy mogą zrobić takiego?
No, przy, przynajmniej mocno przestrzec.
To, panie, panie redaktorze, od lat jest to samo ciągle. Ja dwadzieścia siedem lat jestem na rynkach. Obserwowałem to już wiele razy. Zawsze jest to samo. Zawsze właśnie mnóstwo rachunków, hossa zasuwa, zasuwa, zasuwa. Potem wszystko się załamuje, wszyscy płaczą. Dobrze, że nie biegną i nie proszą rządu o zwrot pieniędzy, bo w Chinach było i tak nawet, prawda? <laughs> Pamięta pan to.
No jeszcze nie jesteśmy w Chinach, no właśnie.
Nie jesteśmy w Chinach, tak jest. Więc tak to wygląda, ale nie bardzo widzę, co mógłby powiedzieć regulator, oprócz powiedzieć, powiedzenia tego, o czym mówił Alan Greenspan, co z upodobaniem przypominam, w dziewięćdziesiątym szóstym roku o nieracjonalnej przesadzie rynków, prawda?
Mhm.
No powiedział to. I znowu z upodobaniem to przypomnę. Indeksy spadły, dwa procent straciły, bo Alan Greenspan był szef Fed, bardzo poważany. Kilkanaście lat, chyba siedemnaście lat chyba był szefem Fed, coś koło tego, coś koło tego. No, dwa procent indeksy spadły, po czym Nasdaq rósł przez cztery lata i zyskał trzysta procent. trzysta procent.
Mhm.
No, więc tyle może zrobić regulator. Powiedzieć, proszę Państwa, panuje na rynku nieracjonalna przesada. Kropka. No co więcej może zrobić regulator?
No wie pan, no przynajmniej, przynajmniej no życzyłbym sobie może jakiejś zwiększonej aktywności, która przynajmniej u tych, którzy, u których wywołało, pojawiło się przekonanie, że jest to łatwy zarobek bez ryzyka, bo i tak wszystko rośnie, że pojawi się ktoś,
No. <laughs> Proszę pana, widziałem przedwczoraj chyba tytuł J P Morgan mówi, że nigdy nie było tak łatwo zarabiać pieniędzy.
tak?
<laughs> To, to, o czym pan mówi?
Mam wrażenie, że nie gra pan ze mną do jednej bramki.
O, o czym? Nie, no, cytuję tytuł z Bloomberga albo Reutersa.
Tam, tam siedzą akcjonariusze, którzy potencjalnie mogą stracić pieniądze, a pan śmieszkuje z J P Morgan.
To,
No, ludzie. No dobrze. Yy, poru-
to nie moja wina, że tak mówią.
No więc właśnie, tośmy się pośmiali, a może być na koniec tego wszystkiego płacz, czego oczywiście was, wa, wam tego, drodzy widzowie, nie życzę.
Może być płacz, oczywiście. Absolutnie nie.
Pan Grzegorz dopytuje, jakie mogą...
Ja jeszcze tylko jedną rzecz powiem.
No
Najlepiej na początku dostać po tyłku. Naprawdę. Ja pamiętam, jak w dziewięćdziesiątym trzecim roku kupiłem akcję, teraz pamiętam, dwadzieścia siedem lat minęło, akcję Sokołowa, straciłem siedemset złotych i zbystrzałem. Mówię, o cholera, to nie takie proste. <laughs> I dzięki temu w dziewięćdziesiątym czwartym roku, na tej, prze-, jak Państwo zobaczą, to było tak, taki spadek, nic nie straciłem.
właśnie. No więc e, pamiętajcie też, żeby nie angażować wszystkich środków od razu w inwestycje, tylko trochę zaznajomcie się z tym, co robicie. Warto się znać na tym, co się robi. To taka ogólna chyba zasada życiowa. E, a pan Grzegorz dopytuje, jakie mogą być pierwsze reakcje rynków, gdy powstanie skuteczna szczepionka przeciwko koronawirusowi. E, na przykład ta rosyjska, <laughs> nie wiem, czy pan słyszał.
Taka rosyjska. Dzisiaj jesteśmy w wyjątkowo komediowym nastroju.
Ale ten komentarz był wyjątkowo zabawny, że Rosjanie powiedzieli, że to zbieg okoliczności, bo oni nad tą szczepionką pracowali już od dawna, więc
Tak, oczywiście wiedzieli, że będzie koronawirus, sami go wywołali.
tak.
<laughs> Prawda?
No trochę takie podejrzenia się narzucają, więc
Tak wyszło, prawda? Tak wyszło. Nie, więc jeżeli chodzi o szczepionkę, to yy, Grzesiowski.
doktor Grzesiowski, ekspert od szczepionek.
To okej, bo bałem się, że znowu będę pamiętał tylko pierwszą część nazwiska.
To poza anteną żeśmy rozmawiali.
Grzesiowski, doktor Grzesiowski dzisiaj mówił, że najgorsze to, co mogłoby być, to to, że inni wezmą przykład z Rosjan, to już całkiem serio mówimy, i będą i zaczną masowo sprzedawać niesprawdzone szczepionki, bo to będzie katastrofa wtedy.
Mhm.
I rzeczywiście ja bym się tego nieco obawiał. Zresztą ja ciągle powtarzam, że jeżeli ktoś wymyśli szczepionkę, która będzie po siedmiu, ośmiu miesiącach już gotowa do szczepienia, to ja, zacięty szczepionkowiec, kilkanaście lat szczepiący się wraz z żoną na grypę, nie zaszczepię się taką szczepionką. Kropka. No i myślę, że to
Nawet jeżeli będzie przetestowana.
przez siedem osiem miesięcy już, już no, no, no na pewno i będziemy wiedzieli, jakie będą skutki za rok czy dwa. Akurat. No nie, no to po prostu według mnie olbrzymia część ludzi się tym nie zaszczepi i skutek tej szczepionki będzie według mnie żaden. To jest niezwykle przesadzone oczekiwania są na szczepionkę, bo jak, jak się dziesięć procent społeczeństwa się zaszczepi, będzie wszystko.
Dobrze, reakcja rynkowa.
E, skuteczny byłby lek. Lek. No bo lek to każdy weźmie, jeżeli będzie chory, prawda? I będzie okej. Nie, nie będzie, nie będzie obciążenia ochrony zdrowia, nie będzie obciążenia szpitali i tak dalej. I tak. Lek byłby skuteczny, a nie szczepionka.
Reakcja rynkowa na potencjalne tego typu doniesienia.
No będzie oczywiście, ile razy, proszę pana, ile razy w ciągu ostatnich miesięcy było, o już Moderna ma szczepionkę, o już i Ksiński ma szczepionkę.
Czyli rynek się tym nie przejmie.
Nie, no przejmuje się przez jedną sesję.
Okej, dobrze. Czyli to jest, panie Grzegorzu, coś na day trading. Jeżeli lubi pan ryzyko y, albo siedzi pan non-stop przed monitorem, to jak najbardziej proszę śledzić.
Potem się zaczną pojawiać takie komentarze jak moje, że niewiele osób się zaszczepi i <laughs> będzie
A, czyli pan gra już pod swoją grę. Wszystko jasne. Ja zapytam jeszcze o tym, co dzieje się na rynku walutowym, bo wydawało się, że rzeczywiście...
Na polskim nic się nie dzieje.
<laughs> Tak, to, to wyjątkowo nic się nie dzieje. Nawet urzekł mnie jeden z tytułów komentarzy, który wypuściło, zdaje się, T M S Brokers, analitycy T M S Brokers, pod tytułem Stary złoty mocno śpi.
O.
I, i zwrócili uwagę, że w, podczas ostatniego chyba tygodnia czy paru tygodni zmienność na złotym to jest, zdaje się, dwa grosze.
Nie wiem, no znikoma. Też patrzyłem z, z pewnym zdziwieniem, nawet w jednej telewizji dzisiaj rano mnie pytano o to, ja mówię, no po prostu wszyscy wyjechali na urlop, dlatego nic się nie dzieje.
Tak.
<laughs> No ale to, to, to wcale nie jest takie głupie wytłumaczenie, naprawdę, no bo mnóstwo jest graczy indywidualnych, naprawdę yy, wielu.
Ale...
I może po prostu obroty siadły i nikomu się nie chce grać, jest za gorąco. No bo jak się dolar bardzo umacniał, bo był ten taki okres właśnie chyba piątek, poniedziałek, wiem, że przełom tygo-, tygodnia, to złoty powinien mocno tracić.
Tak.
Guzik, prawda, nic. No. Zaczęło się, euro zaczęło się umacniać.
No właśnie.
Na przykład wczoraj patrzyłem, w stosunku do euro prawie żadnej zmiany, do dolara, no trochę się umocnił złoty, niewiele. Na frank złotym praktycznie ruchu nie ma. No, tak jakby wszyscy sobie poszli odpoczywać.
Tak jest. To ja zapytam w takim razie o euro-dolara, bo tutaj o tyle ciekawe jest to, że, że rzeczywiście mieliśmy tą korektę i umocnienie dolara, o którym pan wspomniał.
Tak, takie dwa dni umocnienia.
Tak, i
Po raporcie z rynku pracy, prawda?
tak jest, dokładnie, dokładnie.
Po piątkowym raporcie.
I okazuje się, że, że, że trwałość tego, tego umocnienia, tego ruchu wcale nie była jakaś taka imponująca, bo wróciliśmy do poziomów, które, które były.
Dwa dni. Dwa dni. Tak jest.
Czy teraz mamy taki trend boczny na euro-dolarze?
Myślę, że w dalszym ciągu mamy trend wzrostowy, przy czym no, być może będzie w bok jakaś korekta, ale nie spodziewam się przeceny euro, no to, to, czyli umocnienia dużego dolara.
Mhm.
Nie spodziewam się tego.
Czyli trend wzrostowy, ale on może trochę osłabnąć, ten, ten trend ewentualnie.
Wie pan, zobaczymy, co się będzie działo z tym pakietem pomocowym w Stanach Zjednoczonych, bo tam ci republikanie i demokraci się tłuką, bez, właściwie, właściwie nie tłuką, bo już wczoraj był, jak oni już tam odliczają w Bloombergu i Reutersie, czwarty dzień, w którym w ogóle nie podjęli rozmów na ten temat. W związku z tym niektórzy mówią, a to może gdzieś tam we wrześniu będzie ten pakiet, a może w ogóle nie będzie, no może samo się załatwi, nie będzie pakietu pomocowego. Od tego sporo zależy, dlatego że demokraci chcą dużo wyższych sum, prawda? Oni chcą trzy i cztery dziesiąte biliona, republikanie chcą jeden bilion. Jeżeli się skończy na dwóch bilionach, co myślę, że nie, ale półtora, jeden przecinek siedem, to wtedy dolar może znowu osłabnąć. No bo znowu kupa dolarów trzeba wydrukować. No, no tak.
No, tak, tak może rzeczywiście być.
No.
Na koniec zapytam, czy, czy śledził Pan doniesienia również kryptowalutowe ostatnio, bo
To znaczy ostatnio to sprzed paru dni pamiętam, że było dwanaście z groszami.
dwanaście złotych?
<laughs> Nie no, tysięcy.
Ach, tysięcy dolarów.
Tak.
W tej chwili jedenaście sześćset dziewięćdziesiąt pięć.
No to jest blisko byłem.
Było blisko. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Piotr Kuczyński był gościem Bankier kropka p l w tradycyjnym podsumowaniu tygodnia na rynkach. Robimy dwutygodniową przerwę,
Okej. To nawet mi odpowiada, bo ja wyjeżdżam teraz dzisiaj na działkę i, i chciałem panu powiedzieć, że za tydzień chyba nie wrócę.
gdyż cieszę się, cieszę się, że mogłem pomóc. Szanowni widzowie, wracamy w takim razie po dwóch tygodniach. To jeszcze będzie sierpień, więc podsumujemy wydarzenia, które się w tym czasie wydarzyły. Liczymy oczywiście non-stop na Waszą obecność. Zaglądajcie w tym czasie na bankier kropka p l, bo tam mnóstwo ciekawych informacji rynkowych. Forum działa, rozgrzane do czerwoności, a więc tam również zaglądajcie, jeżeli inwestujecie i potrzebujecie pogadać z kimś na temat tego, co dzieje się na rynku, to jest najlepsze miejsce i zresztą bardzo chętnie odwiedzane. Do zobaczenia na bankier kropka p l. Miłego tygodnia i widzimy się, tak jak wspomniałem, za dwa tygodnie.